Siemaneczko! Dzisiaj robota będzie luks. Zaraz wam pokażę, jak się robi bajerancką furę. Babaryczka czeka. Dobra, bierzemy się. O, jebana. Nie robię chyba. Siemaneczko! Proszę ja was, nadeszła wiekopomna chwila. Bo o! Proszę bardzo. Jedna stoi. Druga stoi. <laughs> Jedziemy do dokurwiatora i zobaczymy, co się będzie działo. Dzisiaj na szybko musiałem <laughs> na silikon tam przyklejać już, kurwa, łapy brudne, pazury. <laughs> Tutaj musiałem szybko na silikon, to tak się śpieszy, ta jedź do, do kurwiatora, do kurwiatora, a tu o, teraz musiałem na, na silikon przyklejać. <laughs> Specjalistyczne lampeczki. Ale ręczne, o, nie zeszło ciśnienie. O, niedokończona. <laughs> Z taśmą odchodziła ta gumyczka. <clears throat> Wczoraj się męczyłem, żeby butlę z gazem wyciągnąć, bo w butli, kurwa, ktoś nabomblował pełną butlę gazu. Ledwo co żebym wyszarpał. Dobrze, w razie wypadku to <laughs> by wybuchło jeszcze. Tutaj trzeba wziąć wody troszkę, może z chłodnicy zejdzie albo co. Samochody zatankowane po dziesięć litrów, myślę, że starczy. O, proszę bardzo, jaki kurwa. Pusto, można tutaj wozić różne dzieci. Jeszcze gazem śmierdzi tutaj. Dziesiąteczkę daj pan. Kurwa, tu coś znaleźć, to <laughs> zobaczcie, znowu pierdolnik jest po moim malowaniu. Dziesiąteczkę daj pan, kurwa. Gaś pan. Brać gruzy tyle kilometrów. <laughs> Żeby zaraz się rozkraczyły. Kurde. <laughs> Kurwa, wstyd takie maszyny wieść. Jadą moje gruzy. B sześćdziesiąt pięć sprężyna pęknięta, przechylona na jedną, <laughs> na jeden boczek. Kurwa, trzeba było diaksem nadciąć drugą. <laughs> Bo krzywo wygląda.
A tu drugi gruzik. Proszę, jak się przygotował. <laughs>
Kamerują się.
Kurwa mać, krzesełko nawet ma.
Nie spodziewałem się, panie, że przyjedziesz. A gdzie lawety?
<laughs> Klatka śmieć. Pierwsza lawetka wjechała.
Panie majster, gdzie stawiamy?
No, żeby tam zjechać.
Z tej pianki to luksusowo wygląda.
<laughs>
I nie wiem, czy nie wytrzyma dłużej.
To miał być Bugatti Veyron, ale jeszcze nie dokończyłem.
Ale zajebiście.
<laughs> Co ty, te gumy pod, podklejały się.
Ja, ale jakieś wloty będziesz wycinał te sprawy?
No właśnie tam pianką chcę trochę pokombinować. Jeszcze nie rozkradły. Trzeba, bo to cała procedura jest, o, tu trzeba kurwa Top Guna.
Będziesz to!
Nie stój za blisko.
Naprawdę, dobrze daj.
<laughs> Widziałeś? Kurwa, chodzi. No to ja robiłem. No teraz może będzie <laughs> trochę, to jest niby od klimatyzacji, nie?
Teraz będzie.
Ale o, dodatkowe chłodzenie.
Bardzo dobrze.
Fajnie było na Instagrama se fotę pierdolnąć. Znaczy, kurwa, telefonami byś musiał chyba zdjęcie, nie? No bo jak wyślesz później.
Kamerę i dziesięć sekund chyba mam ustawione.
Aha, to może se...
Wziąć?
Wiesz, no nie wiem, jak chcesz, nie? A to trzeba biegiem lecieć? <laughs> Dobra, to ja stanę już. Trzy, dwa, jeden.
Jest, gdzie stanąć?
Nie, obok, obok mnie chyba, nie?
Poszło.
Kurwa, <laughs> chyba nie ustawiliśmy się. Licz.
Dobra, poszło.
Tylko.
Nie mam w ogóle pojęcia, wiesz, jak to nagrywać. Tu bardziej chodzi w sumie o samochód, czy wiesz, czy przetrwa, czy się nie rozpierdoli. No i co, będzie chodzić?
No nie wiem, no ja stawiam, że będzie. Kurde, naprawdę nie takie rzeczy wytrzymywały.
Na początku delikatnie, zobaczymy, czy będzie, czy przypali kapcia, bo tego sprzęgła nie wymieniłem, co pamiętasz, co się ślizgało?
Tak, tak, przejedziemy się. No.
No, nie wymieniłem tego.
A
Niby u mnie, kurwa, kręciła kołami.
Ale jest tak gorąco, że widzisz, jak paliłeś kapora, to ona od razu już, kurwa, smaży, bo temperatura jest.
No ale tutaj to masz moc, a tutaj wiesz.
Ale co, z dołu wstaje?
<laughs>
W miarę? No chuj, tam zobaczymy. Nie chcesz się bawić? Od razu sprawdzić sobie na spokojnie?
Nie.
To mi powiedz co i jak? Czy nie? Czy jebać to?
<laughs> Najpierw trzeba się przejechać, zobaczyć, czy, czy hamulce w ogóle będą hamować, nie?
No.
Raz się włącza ten spuszczanie powietrza, ciśnienia, a raz nie. Ale ciągnie te koła, kurwa, jak...
Aj, czy... Ty już dawno nie...
A teraz powietrza nie puszcza, widzisz?
No.
I się przycina jebane, chyba deszczu tam naleciało.
Kiedy ostatni raz nią jeździłeś? Na placu? Czy jeszcze jeździłeś coś?
Nie no, na hamowni jedynie.
Na hamowni. Jebana.
Ale będzie chodzić.
Zabawka jest. Będzie. To ona teraz to nawet jej nie trzeba prosić. Co ty, to...
Dobra, ja bym sobie bączka zrobił.
Teraz będzie bezpieczniej. O.
Nie ma siły jebana, dwieście koni.
<laughs> Co się przymuliło przez te, tak jak mówię.
Może trzeba strzelić, wiesz, z tego.
Aj, no to na mięciusiu. <laughs> Ale to jest sztos.
Nie ma hamulcy prawie, wiesz? Też muszą się, kurwa, wyrobić.
A no to przetrą się. No, ale mnie ciekawi, jak ona się właśnie...
Ty, jak tu tłucze.
Tak, taki na początku jest, tak każdy mówi, o tłucze, tłucze, się wytłucze i przestanie tłuc.
Sprężyny wsadziłem y, obniżające z przodu, wiesz? I mogą napierdalać.
A, okej. A tył? Tył mięciusi.
Tył został stary.
Może być dobrze.
Albo już gumę złapałem. Dziwnie jak się zachowuje.
To jest minus kompresora, że jak syczy, to nie wiadomo, czy to opona.
Dobra. A, jeszcze tamtą byśmy przetestowali.
Ale kurwa, naprawdę fajnie, powiem tobie.
To fajnie tylko <laughs> wygląda.
Kurwa, na pustyni taką zapierdalać. Po wydmach, podwyższyć ją.
No. Tylko widzisz, musisz uważać, żeby sprzęgło nie złapało i nie zaczęło palić sprzęgło, nie?
Tak, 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 tak.
Ale ty wiesz takie rzeczy, a ja ci tłumaczę.
Ja wiem tyle, co zjem.
<laughs> Nie wiem, to ledy są tam.
To nie zmienia pracy silnika.
<laughs>
O, dwóje... Ona będzie chyba nawet na dwójce smażyć.
<laughs> Myślisz?
No. Tylko opony trzeba rozgrzać, ale nie będziemy jeszcze ten, hetać tych opon, co?
Jak chcesz.
Zakręcić jeszcze?
Kurwa, mówię, słabe hamulce. <laughs>
No, czuć nie ma hebry.
Teraz chyba dopiero zobaczył.
<laughs> Teraz był test hamulców. Coś kierownictwo tak.
Ale na żywo to całkiem inaczej wygląda niż na filmie, nie?
No, powiem ci, że
Na żywo zajebiście wygląda. Tak bardzo niebezpiecznie, nie?
robi robotę, no tak.
Trzeba jest git.
Niepotrzebnie też.
Trzeba dobrze cyrklować z hamulcami, nie? Żeby, jak, żeby już się nie wpierdzielić prosto nigdzie. Bo to wtedy na tej trawie to prosto leci mi jak się masz, Wiktor, nie?
Ale wytrą się trochę hamulce, wiesz?
Tak, tak, ale widziałeś tutaj, jak wypad wypadłem tu, hebel, <laughs> a ona...
A tu jedzie, no.
Bo to ciężkie.
I dlatego mówię ostrożnie, żeby się, wiesz, żeby sobie krzywdy nie zrobić.
No. Zajebiście ogólnie. Ma moc, ma siłę.
Ale fajnie wygląda, efektownie.
No, no.
Robisz robotę, pan, robisz robotę!
To ja dawno nie jeździłem, jak zawsze tak mówię. To co robimy? Jedziemy? Siadasz?
Jak co, rób co chcesz.
No spróbuję.
Hamulce diaksem wy, wyszlifowałem i wiesz, teraz tak chujowo hamują. Ale zaraz się wytrą. To jedno.
Naprawdę dobry jest, co?
No.
Zawsze samochód tańczył jak...
Ona wymagająca jest, powiem szczerze.
Wytrzymała, kurwa.
Dawno nie jeździłem tak wymagającym samochodem.
Panie, wytrzymała.
Wytrzymała elegancko.
Luksusowo.
Uh!
<laughs> Pa, pa, pa. Inżynieria majstrowa wytrzymała.
Wszystko trzyma, co? Nie odpadło? Powiem tobie tak, tam biorę tam poprawkę, że prosto właśnie nie polecieć. No jest taki moment czasami i trzyma.
<laughs> Pęka, kurwa.
Ale to od naprężeń buda pracuje, ale sztywna jest i w kierze co, czasami coś tak dziwnie, wiesz, rwie.
Mówię ci, że może być przez dyfer.
Zobacz, jak ja się zmachałem.
Przez ten dyfer tak, o, wiesz, szarpie kierownicę.
To przez papierochy.
Może.
Przeżyła, no teraz trzeba zobaczyć. Eee, trochę słabo, jednak te dwieście koni jest słabo na, na ten, na, na dwie gumy, nie?
Ale zobacz, jaki tu lacz czeka. No dwieście trzydzieści pięć, pań. I tak daje radę.
No i jeszcze tutaj obywatela wozisz. O, maska mu spadła.
Ona jest dociążona. Ja widziałem, właśnie odwracałem się.
<laughs> Dociążenie.
Mówię, a tam druga połówka?
Spadła jej gęba. No jakby powyciągał wszystko.
Ty, ale kurde, dobrze, ładnie ci to idzie, ty.
Na siedemnastka? No, ale to trzeba walczyć z nią.
Ale widzisz, jak go tak skacze.
No tam właśnie, tak pum, pum, pum.
Ale dobija, nie?
Tak, tak, przód dobija.
Oderwie się, mówię.
Niepotrzebnie te sprężyny wsadziłem.
I nie wiem, co jest z tym układem właśnie, że coś tak jakby czasami tak przeskoczy. Sk- skrętów nic nie robiłeś, nie?
Nie.
Pieprze głupoty, dobrze jest.
Nie, jest, ale wiesz, jak to fajnie na żywo wygląda?
<laughs> Będzie chodzić.
No.
Tu zajebiście, jak tu wchodzisz, koło tej belki przechodzisz, no kurde.
No, nie, niebezpiecznie. Myślałem, że rana rozpierdoli, będzie po jeździe.
No, mówi, nie patrzy, zapomniał. Na początku mówię, no tak, ona stoi, a potem już pamiętałem, nie?
Dobra, dawaj teraz do tamtej, zobaczymy, czy coś się nie rozpierdoli.
To tą przeparkujemy chyba, co?
No przestaw gdzieś tam. Znaczy tu bym tylko bączka chciał zobaczyć, czy, czy będzie robiło, czy nie, nie?
No to... Dobra, dobra. W V osiem panewa pochodzi, kurwa. Ale...
A dlaczego ja tak się boję, że czegoś nie dokręciłem w kierownicy? Bo wcześniej tak kurwa nie strzelało.
Ojebana, i oto... Tak, dwuje zapięła i ona wariuje teraz. Co rusz na dwóje i jedyne zbija, nie? Źrenice mi się zmniejszają, zaraz zwiększają. Trzeba ją się pewnie dojść.
A tutaj launch control. Ja
No.
Przestało klekotać, czy mi się wydaje?
No.
<laughs> Albo tylko tak...
Przestała klikać. Już opona się rozgrzała, to ona... Mm. Tobie, że jakby biegi były na sztywno, to ona by się słuchała chyba elegancko. Bo fajerę to widzę jedną łapą kręci, to leciutko chodzi.
No dobra.
<laughs> No dobra, mówi.
Obrukajmy tylko, czy, czy nic się nie stało.
Ale wiesz co, bałeś się, że tutaj wiesz, że zaraz się człowiek zabije czy coś, albo samochód tutaj coś klinka, już panewa, a patrz. A ona przez chwilę ucichła, ale znowu.
<laughs> Nie, klekocze dalej.
A to tak, to normalne. To tapczan.
Nie naprawiła się. Ale kopci, widzisz? Ale ona kopciła. Bierze olej.
A jaki jej zalałeś?
Eee, Cerateka napierdoliłem. <laughs> Zamiast oleju.
Dużo? Dużo Cerateka?
No, ze dwa i pół litra Cerateka, reszta dałem jakiś olej.
No czuć, już czuć zła teraz tam z tym.
Ale ona jak się nagrzała, to kopciła.
Musi...
Dobra, panie.
Może nagar trzeba przepalić.
Przejedź się. Tutaj hamulce dobre są.
No dobra. Automacikiem to już, ojej! Nie wiem, czy ja jeździłem w ogóle takim modelem. Chyba nie.
Gdzie tu bezpieczne miejsce?
Majstri tego.
Ale krówsko. Piękne krówsko. Muszę wam powiedzieć, zajebiście się jedzie takim wielkim samochodem.
Ta dwójka zawahanie.
Ale... Ogonem normalnie opony prawie zwalał <laughs> z tego.
Da. Trzeba ją opanować tylko troszkę.
Skurwysyn, nie boi się. <laughs> Wejdziesz na drive i spróbuj wcisnąć któryś, czy, czy coś zmieni się.
Czekaj, zobaczę teraz.
Na drive weź.
Bo ona tutaj jedyne wpina i dlatego nie można wyjść. Dobrze.
No tak, tak, tak.
Ona ma krótką już jedynkę wtedy. Ona na dwójce by sobie radziła tutaj.
Ta, no...
Powiem ci, nie pamiętam, ale ja pamiętam, że w tym okienku mi się wyświetlały, kurwa, te biegi.
Ale... No.
Ale to chyba podczas jazdy, jak sobie, jak
Ale tym fajnie się jeździ, kurwa. Nie...
Kurwa, ale powiem ci...
redukowałem.
Podczas jazdy spróbować?
No spróbuj zredukować. Redukujesz chyba tym od, od tyłu, a tym z przodu do, dajesz bieg.
Dobra.
Tak mi się wydaje, ale popróbuj, no. Fajnie się krową jedzie, nie?
Dobra, to jadę.
Ale efektownie wygląda.
O Jezu. Jakby biegi nie psuły, to by dało się jechać ciągiem fajnie.
Ale efektownie to wygląda, naprawdę.
No. Bo taką popierdółką to tam nie, tak...
No taką,
A to powiem ci, to naprawdę sztos.
A to tak leci, kurwa, taki, taka
Jakby,
taką landarą wielką jeszcze nie
cegła.
jakby jakieś gangstery uciekały przed policją, kurwa,
jeździłem.
No.
człowieku.
Tylko zegarek żółty, a nie złoty.
<laughs> No złoty, no.
No taki tombak. I to podróba G-Shocka. Dobra, to co? Jadę, zobaczę tylko.
No zobacz.
Ej, a maska nie jest otwarta? Bo mi wyskoczyło, że bonet coś tam mi pipczy.
Nie, zamknięta jest.
Dobra.
Ale i ten dźwięk taki, kurwa, nie?
Zmienia sam. No.
Ryczy.
No naprawdę na żywo to jest kurwa taki efekt.
No. On tu idzie Łukasz, ja uciekałem, myślałem, że wiedzie na mnie. Dobry gość jest, naprawdę.
Ale ładnie kopci. Mówiłem, że Bugatti Veyron, kurwa.
Może wyjda?
Ale widzisz, on składa się, wszystko widział, to widocznie wiesz, ma to panowane ten tor cały, nie?
No.
Idzie coś tam.
Zaraz, no kurde, on tu chodzi. A, to na to
Stykaj. Dobra, zgaszę ją chyba, co?
Zgaś trochę, odpocznij. A to jest ten. A, bo P musisz wcisnąć. Parking. Tu nacisnąć. Ale skrzynia się też świeci, widzisz? Ta zębata.
Tak, czy
Ja się jej nie dziwię, jak ona jeden, dwa, jeden, dwa.
zagotowała się.
Dobra. O, ale mnie zasuszyło w ryju.
Mam ten do kasowania błędów, to się <laughs> skasuje.
Chcesz do picia coś zimnego?
Ja mam w, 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 wodę. Wodę.
Panie, zobacz, kurwa, zobacz. Tu sobie otwierasz cyk fuch.
Ma...
Hops.
O.
Lodóweczka, hops. <laughs>
Masz lodówkę jest? Ty, to wypasior był.
Wow.
O. O.
To chce picie.
No, ja się napiję.
Nie wiem, czy to tak studzi. Co tam wolisz?
O, Fanta, dzięki.
Fanta? Taka?
Dobra, wezmę taką.
Odkręcana?
Ja dziękuję, nie, ja dziękuję.
Nie chcesz?
Nie, nie, bo wody się napiję.
Sprite, cola.
Kurwa, to już wszystko tu nabrał. Jak widziałem tę degastacji sobie to wina.
<laughs>
Tu to wypaść, to tamten. Ja lawety nie widziałem, zapomniałem, ale tamten słupek jest najgorszy. Ten przy...
Ale ten metalowy, metalowy.
Ale,
No jest.
ale wiesz,
Jest zabetonowany.
A nie można go wyciąć?
zatrzyma.
Jak tam beton w środku, weź się tnij.
Było powiedzieć, to mi wziął piłę, kurwa, na spalinową.
Papa, pa, jak się spocił.
Mhm.
<laughs> Ale trzeba się nakręcić, nie?
Trzeba się nakręcić, fajera lekko chodzi, ale trzeba. Ale pięknie się nią lata, naprawdę. Im cięższy samochód, tym fajniej.
Mi się wydaje, że dużo fajniej takim ciężkim niż taką popierdółeczką.
Tak.
Ale adrenalina jest najczęściej szansą, to właśnie o to chodzi.
Mhm. Ja to zmęczony jestem.
Ty, jak ty machasz, chłopie, naprawdę masz tutaj opanowany masz ten tor naprawdę perfekcyjnie.
O, tor torem, jakby tu większy tor był, to wtedy można było tam potańczyć.
Tak.
Tam macha, pewnie nadgarstkiem kręci, kurwa, jak w tira.
Jeszcze taką zamotać wajchę.
<laughs> Mydełko, mydełko.
Tak, dobra.
Ale fakt faktem idzie przesadzić, jak już mocno naprawdę się rozpędzi się i o tego w hamulec, to ona bezwładnością już leci tak,
Już
Za ciężar,
że...
masa, masa swoje robi, nie?
kurwa, jest.
I to, co robi, na przykład jakby tak polecić w budynek albo w słup jakiś bokiem, to ona napiera.
No to już ta tragedia.
Albo tak. Wyrywa słup, albo kierowcę z pasażerem.
No, no mówię, tak żebyś nie, nie przesadzał.
Nie, no, o mnie się nie martw.
Bo to chuj z samochodem, ale strach.
W razie czego pakuj walizki i bierz. Zostaw, nakryj workiem, żeby muchy nie zjadły.
Dobra, wsiądę w czarną, tam się przejadę tak i tutaj bączka zrobię i, i potem pomarańczową.
Jeźdź, jeźdź, jeźdź.
Nie idź za, nie idź za mną.
Robię ci taką tą przebitkę, wiesz. Nóżka.
Dobra. Sprawdzimy potwora.